Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas w naszej alternatywie historycznej dla Polski w okresie stu lat jej wolności, czyli gramy do dwa tysiące osiemnastego roku. Dzisiaj będzie ostatni odcinek, no i niestety zarzucaliście, że mi za łatwo idzie w tej kampanii. No i w sumie macie rację. Dlatego załóżmy, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku porąbało mój kraj i, e, zrezygnowali z dyktatury i wprowadzają multiparty system, czyli mamy system wielopartyjny w naszym kraju i następnie wprowadzimy sobie demokrację, hura, <laughs> demokracja, wolność na świecie i następnie wprowadzimy sobie, myślę, że powerful head of state, bo raczej jestem zwolennikiem tej demokracji, e, prezydenckiej niż parlamentarnej. Następnie celem naszej kampanii będzie zdobywanie demokracji na całym świecie, aż do momentu, aż będziemy mieli największe złoża demokracji na świecie, więc świecie, bój się polskiej demokracji, bo nadchodzimy. Pamiętajcie, że z kodem LOOKAS możecie dostać trzy procent zniżkę na stronie eneba kropka com, gdzie i tak jak widzicie są strasznie przecenione dodatki do Europa Universalis cztery, a sklep jest niezawodny. Linki do tego wszystkiego macie w opisie tego filmu. Ale zanim popełnimy ten zły czyn zwany demokracją w naszym kraju, po prostu wypowiedzmy wojnę Niemcom, żeby ich tutaj pocisnąć i zdobyć kolejne terytoria dla naszych tutaj Niemiec wschodnich. I przepraszam, że te terytoria oddałem <laughs> Niemcom wschodnim. Może im zabiorę potem. What? Niemcy mają broń atomową? Nie, to ja zbuduję swoją broń atomową. Polskie dywizje pancerne dopadły armię niemiecką pod Lüneburgiem, gdzie spuścili im sromotny wpierdol. Szybkość polskiego blitzkriegu zadziwiła Niemców, większość ich armii jest już w rozsypce i padają ostatnie umocnienia na południu kraju. Kraj niedługo się podda. Hiszpanii zapłacili za totalny brak przygotowania do wojny i ponowne danie się zaskoczenia. Dlatego też odpuszczają nam nowe terytoria wakacyjne oraz terytoria przy granicy z Chinami dla przyszłego rozwoju Polski dość istotne. Czas wyzwolić kolejne ziemie od tego złego narodu niemieckiego. No i teraz po tej łatwej wojnie zostaje nam już tylko przyjąć te terytoria i wprowadzić tam naszą administrację oraz odbudować armię. Po tej wojnie, by the way, Polska stała się piątym najpotężniejszym krajem na świecie. <laughs> Ech, i nadszedł ten smutny moment, w którym wprowadzamy demokrację w naszym kraju, ale no cóż poradzić, jak taki, taka wola narodu, takie rzeczy trzeba zrobić, takie dziwne sytuacje, takim dziwnym sytuacjom zaradzić. I ostatecznie system prezydencki. Woohoo! I nagle nasze armie są za duże, jakie to słabe. A cóż to za dziwny wynalazek?
Czas wprowadzić demokratyczne czołgi dla naszej armii. Teraz mamy tutaj nasze organki. Nie wiem jak wy, ale ja myślę, że to czas najwyższy, żeby zabezpieczyć złoża demokracji w Bagdadzie oraz w Bas... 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 W, te, w tej prowincji. Te, ja w demokracji mam jakieś partie. What the fuck? Partia komunistyczna. Mamy partię wolnościową, która obecnie rządzi, oraz konserwatyści. Ale jazda. Ej, fajne to. Tylko nie rozumiem, czemu takie bonusy są dla partii komunistycznej. Powiem szczerze, że są one najmocniejsze tutaj ze wszystkich. Good Produce Modifier, Manpower, Domestic Trade Power, National Manpower dla nas. Znaczy National Manpower to, to jeszcze rozumiem, ale oh my god! <laughs> Aż się chcę być komunistą z takimi bonusami. A tak nam się prezentują wybory. Możemy albo spowodować, że nasz obecny władca cały czas zostanie, albo mieć komunistycznego no tutaj przedstawiciela, konserwatywnego, demokratów, nacjonalistów. Oh my god, jakie to ciekawe. Fajnie to wymyśliłem. E, więc to jest czas najwyższy, żeby szerzyć tutaj demokrację i zdobyć te złoża demokracji od Imperium Osmańskiego. A wiemy, że Osmanowi do demokracji takiej prawdziwej to jeszcze daleka droga dla nich. Polskie wojska, nie ponosząc praktycznie żadnych strat, rozbijają kolejne wojska osmańskie. No cóż, trzeba szerzyć demokrację. Widać, że ten imperialistyczny naród nie ma żadnej woli walki. Strategiczne złoża demokracji w Bagdadzie oraz Basrze zostały zabezpieczone i w zasadzie jest już to koniec Imperium Osmańskiego. Myślę, że możemy ten region uznać za nasz i że możemy go już tutaj spokojnie zabezpieczyć. Tak się szerzy polska demokracja. Mamy okazję, by wprowadzić demokrację w Federalnej Republice Rosji. To jest ciekawe swoją drogą, żeby wypowiadać tę wojnę. O, co tak sobie sprawić demokrację, casus belli w tych krajach. Na szczęście Stany Zjednoczone i Francja odmawiają udziału w tej wojnie po stronie Rosji, która swoją drogą zaatakowała imperialistycznie biedny Afganistan. No i my musimy stanąć w jego obronie. E, tutaj bierzemy na generała pana, który jest sześć do siege'a. Oh my god, chyba jeszcze takie, nie no, miałem jakiegoś takiego generała. Ale lecimy dalej z naszymi tutaj wojskami, wojnami. Zajmiemy te terytoria, które są bardzo demokratyczne. I myślę, uuu, jeszcze tutaj ile demokracji jest. Ile tej demokracji w tej Rosji. Hmm, trzeba się postarać. Jak zwykle Rosja została totalnie zaskoczona przez nas, ale powiem wam szczerze, że ta gra po prostu zaczęła mi klatkować, jak Rosja zaczęła rekrutować swoje wojsko.
O, możemy powołać polski program kosmiczny. W sumie nie mam żadnego pojęcia, co to robi, ale może być ciekawe. Po niecałych dwóch latach wojny wojska rosyjskie są w totalnym odwrocie. Co prawda jest ich jeszcze dość sporo, ale wszystkie wycofują się za Ural. Wszystkie wycofują się za Ural. Uciekają <laughs> przede mną, przed moimi armiami. Ja zdobyłem większość fortów i w zasadzie tą wojnę możemy już kończyć. Hmm, chyba doprowadziłem Rosję do skraju załamania, że im się odpaliła rewolucja w kraju. Zabezpieczamy sobie Krym, zabezpieczamy sobie tutaj złoża demokracji, wszystkie, które obecnie ma odkryte Rosja. No na pozostałe niestety mnie nie stać teraz warscore'owo, żeby je zdobyć, ale myślę, że tak czy siak taki pokój nas jak najbardziej zadowala tutaj w naszych dążeniach demokratycznych na świecie. Możemy wysłać satelity na orbitę okołoziemską. Spoko, robimy to, stać nas. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Polacy wystrzeliwują pierwszego Polaka na Księżyc. Niestety doszło do zagrożenia. Imperium Osmańskie zaatakowało Wielką Brytanię. No dobra, Wielka Brytania zaatakowało Imperium Osmańskie i grozi to straceniem tutaj demokracji w Kuwejcie. Myślę, że to czas najwyższy, żeby zabezpieczyć ten obszar dla Imperium Polskiego. Mimo toczącej się wojny praktycznie na terytorium całej Europy Polska buduje swoją stację kosmiczną. Teraz chyba taką prawdziwą wojnę światową wypowiedziałem, nie? Ha! Zaawansowana myśl techniczna Polaków spowodowała, że możemy zbudować już pierwszy fuzyjny reaktor w Bagdadzie. Swoją drogą, z takich ciekawostek, to na przykład Chiny zajmują teraz Mongolię, wykorzystują to, że Rosja im już nie przestała gwarantować niepodległość, a Japonia bije się tutaj również z Rosjanami o przejęcie terytoriów mandżurskich i o dziwo wygrywa tą wojnę. Jest dość śmieszne. Stutysięczny desant wojsk polskich dowodzonych przez Dawida Komorowskiego wyrusza z Kłajpedły tutaj na północ e, Wielkiej Brytanii, żeby zacząć wyzwalać te jakże niedemokratyczne ziemie. I tak oto wojska polskie zdesantowały się w Aberdeen, czyli niedaleko byłej szkockiej stolicy. No i teraz trzeba będzie po... Trzeba będzie zaatakować ku południu. Po czterech latach ciężkich walk Brytyjczycy poddają się, są zdolni i zgodni tego, że tereny demokratyczne należą tylko i wyłącznie do Rzeczpospolitej. Jak widzicie, wspaniałe zwycięstwo. Kolejne terytoria z dużą ilością demokracji należą do nas. No i udało się. Polska jest światowym liderem w produkcji ropy.
No nic, teraz to już jak widzicie tylko i wyłącznie zarabiać. Wylądowaliśmy dopiero na Księżycu. Hmm, ciekawe, bo już zacząłem budować stację kosmiczną, a dalej dopiero na Księżycu wylądowaliśmy, ale jesteśmy. O, chyba mam najlepszą piechotę w grze ever. Są jeszcze w ogóle jakieś lepsze? Nie, mam najlepszą piechotę właśnie. Powiem wam, że nie wiem, czy dogramy do tego dwa tysiące osiemnastego, bo poziom po prostu ścinek, lagów i w ogóle wszystkiego w tej grze jest jakiś totalnie masakryczny. Aaaa! pierwszego stycznia dwutysięcznego roku właśnie wynaleziono internet. Nieważne, ale będę też kończył już tą serię, <laughs> ponieważ nie jestem w stanie już wysiedzieć przed kompem dosłownie czwartą godzinę nagrywam ileś tam lat. To jest masakrycznie wolno ten czas leci. Są po prostu straszne, to straszne lagi. Więc w tym momencie kończę tą serię. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, no to pamiętajcie, żeby zostawić lajka. A my jeszcze zacznijmy sobie tutaj to przeglądać, jak zostawiamy tą naszą Polskę osiemnaście lat przed czasem. Jesteśmy piątą potęgą światową, to ma prawie trzy tysiące developmentu. Pod względem ekonomicznym jesteśmy trzecią potęgą światową, a w zasadzie patrzcie, jak niewiele nam brakuje do pozycji drugiej. Pod względem force limitu, czyli armii, jaką maksymalnie byśmy mogli mieć, jesteśmy czwarci. Przewyższają nas Chiny, Wielka Brytania oraz Stany Zjednoczone. Powiem wam szczerze, że jak oni wypowiadają wojnę, to w tym momencie komputer praktycznie mi się pali. Na koniec przejrzyjmy, jak prezentuje nam się Europa. <laughs> Już tyle z Niemiec tylko zostało. Afryka nadal podzielona poprzez swoje tutaj państwa imperialistyczno-kolonialne, czyli Francję i Wielką Brytanię z wolnym Egiptem chyba. Azja prezentuje nam się tak, że to jest duża dominacja Rosji oraz non-topper wojny rosyjsko-chińskie. No i Indie zostały brytyjskie, nie wyzwoliły się. Na południu mamy Dutch Indies <laughs> oraz amerykańską Australię. Ameryka podbiła Australię. Jeżeli idzie o Ameryki, mamy Kanadę, która swoją drogą już toczyła kilka wojen ze Stanami Zjednoczonymi, oraz Meksyk, gdzie tutaj się coś wypuściło, Nikaragua, okej. Albo pod, nie podbili, tego już nie wiem.
Ameryka podbiła Australię.
Oraz Brazylia straciła część terytoriów na rzecz Ameryki.
Ameryki mamy Kanadę, która toczyła kilka oraz Meksyk.
Też dość ciekawe, bo zazwyczaj botowi te inwazje na Brazylię nie za bardzo wychodziły, a tym razem coś ich się udało.
Była ok. Albo pod, nie podbili, tego już nie wiem.
Myślę, że my w dążeniach naszej demokracji w porównaniu do amerykańskiej wyszliśmy lepiej.
Część terytorium Ameryki. Też dość ciekawe, bo zazwyczaj
Trzymajcie się, cześć, miłego dnia.